Cześć! Kupno używanego samochodu to dla wielu z nas ważna decyzja, ale jednocześnie pełna pułapek. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak Polacy wybierają samochody, jakie błędy popełniają oraz jak ich unikać. Zaczynamy! Zacznijmy od kryteriów, które w ogóle decydują o wyborze auta. No i na pierwszym miejscu oczywiście jest cena. I nic dziwnego, budżet często jest kluczowy. Ale uwaga, wyjątkowo atrakcyjna cena może kryć potencjalne problemy z samochodem, nie tylko techniczne, ale także prawne. Kolejnym kryterium jest przebieg. Niestety w dobie manipulacji licznikami nie możemy mieć pewności, że te 150 tysięcy kilometrów to prawda. Ważniejsze jest po prostu to, jak auto było serwisowane i eksploatowane. No i oczywiście wygląd. Któż z nas nie skusiłby się na błyszczący lakier i czyste wnętrze? Pamiętajmy jednak, że estetyka może przykrywać poważniejsze problemy. Nie zapominajmy też o roczniku. Wybór młodszego auta brzmi dobrze, ale pamiętajmy, że nowsze technologie to wyższe koszty napraw. Teraz porozmawiajmy o błędach, które najczęściej popełniamy. Pierwszym z takich błędów jest zbyt duża wiara w słowa sprzedawcy. To, że sprzedawca mówi, że auto jest bezawaryjne czy bezwypadkowe, zawsze warto zweryfikować w dokumentach. Drugim takim błędem jest ignorowanie historii pojazdu. Zawsze sprawdzajcie numer VIN samochodu, żeby zweryfikować, czy auto na pewno jest bezwypadkowe. Kolejny taki błąd to kupowanie auta po prostu na oko, bez żadnej konsultacji z mechanikiem. Pamiętajmy o tym, że my jako laicy możemy łatwo przeoczyć jakieś błędy techniczne. Jak zatem kupić dobry samochód używany? Oto moje wskazówki. Po pierwsze, zrób przegląd techniczny, najlepiej w warsztacie. Po drugie, zweryfikuj historię pojazdu, raport VIN to podstawa. I po trzecie, nie kieruj się tylko ceną. Tanie auta mogą oznaczać drogie problemy. A jeśli chcecie mieć większy spokój, rozważcie zakup auta z gwarancją. Program Samochody z gwarancją od GetHelp.pl to świetne rozwiązanie. Każde auto jest objęte roczną gwarancją już w cenie samochodu. Nawet najlepsze auta mogą się popsuć, dlatego gwarancja GetHelp to świetna inwestycja. Nasza firma zapewni Ci pokrycie kosztów nie tylko naprawy, ale również holowania, a nawet wynajmu auta zastępczego. Zakup używanego samochodu nie musi być stresujący, jeżeli podejdziecie do tego odpowiedzialnie. Unikajcie typowych błędów, sprawdzajcie historię pojazdu i rozważcie zakup auta z gwarancją. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach. Pamiętajcie o zostawieniu nam łapki w górę i zasubskrybowaniu naszego kanału. Do zobaczenia!